Wstawanie rano jednak nie jest dla mnie. Witam Was, kochani, w kolejnym vlogu. Pierwszy vlog ze szkoły. Właśnie zjadłam śniadanie i będziemy się ogarniać, malować i idziemy do szkoły. To jest chyba jeden z najbardziej niekorzystnych kadrów, jaki zobaczycie na tym vlogu. Teraz, moi drodzy, pokazuję wam najszybszą fryzurę ever, jak nie mam czasu. Cztery wsówki. Włosy po prostu były zawiązane w warkocza i po prostu przypinam sobie po dwie wsówki z jednej strony, zakrywam i tyle. Proszę bardzo, fryzura gotowa. Jeszcze szybki check stylóweczki do szkoły. Proszę bardzo, taki obuw, super stary. Taka torba. Idziemy jeszcze do lodówki wziąć jedzenie i lecimy. Check lodóweczki. Gdzieś tu miałam swoje drugie śniadanie. Dobra, drugie śniadanie znalezione. Jesteśmy po pierwszych dwóch lekcjach. Jeszcze nie widać was. <laughs> Jeszcze cztery. Na szczęście w maturalnej klasie to sześć lekcji to jest u nas maks. Jak oceniacie pierwszy dzień szkoły?
Źle, ja już chcę do domu. Krzesła są niewygodne.
Tak naprawdę napisałam po prostu lekcję, temat, chciałam ładną przebitkę.
Hejka, Zuzia będzie robiła test.
Robimy test sałatki z Lidla. Uwaga, trzeba zabrać, nabrać wszystko. Tylko muszę zasłonić buzię, nie chcę, żeby było jak ja. Mm.
Mm. Chef's kiss. Takie dobre. Teraz Madzia robi test.
Nie będzie mi w ogóle smakować. Mam zakryć?
No jak chcesz. Od zera do dziesięciu. Na ile oceniasz? To chyba zero. Ja zawsze wybieram takie zdrowe rzeczy, które nikomu nie smakują. Jestem już w domu po szkole, pierwsze dwie matmy za mną i zabieramy się za robienie jakiegoś obiadku. Gdybyście widzieli, jak ja was teraz trzymam, to jest prawdziwa konstrukcja na opakowaniach od herbaty. I uznałam, że robimy dzisiaj tofu pieczone z warzywami i do tego pewnie jakaś kasza. I tak to się aktualnie prezentuje. Tofu, marchewki, papryka, buraki i jak to się trochę podpiecze, to jeszcze dodam jarmuż. Właśnie robię testy na prawo jazdy, bo w piątek mam egzamin na dziewiątą trzydzieści, więc też nie będę szła do szkoły. Lekki stresik jest, ale myślę, jestem dobrej myśli ogólnie. Ja ogólnie jestem osobą, która bardzo szybko i bardzo dużo się stresuje, ale miałam już w swojej szkole jazdy ten taki test przygotowujący, wewnętrzny, o właśnie. I zdałam go na siedemdziesiąt jeden punktów, więc myślę, że spoko. Idę właśnie z rodzicami nad jeziorko odpocząć trochę od tej nauki do prawka. Naprawdę w takie dni jak te bardzo doceniam, że mieszkam nad jeziorem i mimo tego, że już się zaczął rok szkolny, to jak mam potrzebę, to mogę sobie pójść nad jeziorko, wychillować się, pozbierać myśli. Dzień drugi szkoły. Dzisiaj włosy spięte na taką spinkę, bo po prostu nikt nie chciało mi się więcej z nimi robić. I outfitik taki, New Balance, dzisiaj dresik, bo mam W F pierwszy w tym roku. I idziemy. Zjadłam właśnie obiad, przebrałam się. Idziemy na siłkę.
Moja mama przywiozła właśnie pięć kilo malin. Ogarnęłam się właśnie dzisiaj nie do szkołki, tylko na egzamin z prawa jazdy. Stresik trochę jest, no ale trudno, kiedyś trzeba. Próbowałam to jeszcze przełożyć w ogóle, bo dzisiaj w szkole są zdjęcia klasowe, ale zadzwoniłam i powiedzieli, że niestety trzeba przełożyć dwa dni robocze przed, więc za późno, więc no trudno, nie będzie mnie na zdjęciach klasowych, to mam nadzieję, że chociaż zdam. A stylówka dzisiaj taka, danki, cała na beżowo. Idziemy. Cześć, Cześć, kochanie. Zdałam, udało się za pierwszym razem. Jestem właśnie z Beniem już na spacerku w domu, więc cieszę się bardzo, bardzo dumna z siebie jestem. Już zapisana jestem na praktyki i znaczy na egzamin praktyczny w środę, więc mam nadzieję, że też będzie za pierwszym razem i będę mogła już potem jeździć. Dobrze, moi drodzy, z okazji tego, że zdałam, robimy posiłek zwycięzców, to znaczy chałkę na maśle z malinami. W sumie gdybym nie zdała, to też bym zrobiła ten posiłek, po prostu bym powiedziała, że to jest posiłek pocieszenia, więc po prostu robimy, bo muszę zużyć te maliny, które moja mama kupiła. Byłyśmy w Rossmannie, shopping zrobiony, teraz jesteśmy w Sinsayu, bo to jedyny sklep z ciuchami u mnie w mieście, więc zazwyczaj wszystko zamawiam przez neta, ale liczę, że może raz w życiu coś mi się tutaj uda znaleźć. Dobra, znalazłam jedną podobającą mi się rzecz w Sinsayu. Taki sweterek. Nie wiem, zastanawiam się. Sobota, chciałam wam się tylko pochwalić. Pierwszy raz używałam spieniacza u nas w ekspresie do matchy i wyszło mi normalnie jak z kawiarni. Jestem z tego mega dumna.
Mamy poniedziałek. Ja właśnie ogarniam się do szkoły, nakładam S P F-a. Testuję teraz takiego, bo zawsze używam takiego z CeraVe, ale mi się skończył, więc kupiłam chyba jakiś inny. I mam nadzieję, że się nie spóźnię, bo mam dosłownie dwadzieścia pięć minut do wyjścia. Wyglądam tak. Y, ogólnie moją chyba jedną z większych wad jest to, że y, jestem strasznie spóźnialska, więc mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie ten dzień, że się spóźnię. Chyba... Nie, dobra. Już raz się spóźniłam y, w tym roku do szkoły, więc no. Jeszcze chciałam się tylko pochwalić, jakie sobie drugie śniadanie odwaliłam. Zrobiłam sobie owsiankę na mleku kokosowym, to dalej jest jogurt i nektarynka. To jest taka zalewana na noc. Uwielbiam je robić, bo potem rano są już gotowe w lodówce, dodaję tylko dodatki, a są takie dobre. Dobra, wychodzę. W ogóle moja stylizacja dzisiaj jest taka trochę na małego chłopca, ale tak jakiegoś dzisiaj miałam wenę taką. Ogólnie y, miałam już nie nagrywać tego poniedziałku, ale uznałam, że w weekend, bo w sobotę wyszłam ze znajomymi, w niedzielę odpoczywałam po tym wyjściu i nic nie nagrywałam, więc uznałam, że w poniedziałek jeszcze coś dogram, żeby ten vlog nie był taki krótki. Poza tym też to miał być vlog ze szkoły, a w sumie tylko dwa dni byłam w szkole, więc uznałam, że jeszcze ten poniedziałek chociaż coś ponagrywam. Jestem już po szkole na takim szybkim spacerze z Benkiem, bo zaraz mam pierwsze w tym roku korki z matmy. No niestety, trzeba się przygotować do maturki. Potem zjem coś i lecę na siłkę. Właśnie ogarnęłam, że ten vlog opiera się głównie na tym, że albo jestem na siłowni, albo jem, albo w szkole ewentualnie, albo jestem nad jeziorem, więc trochę monotonnie. Dlatego właśnie jestem na siłowni i idę jeść. Czy wy też macie tak, że wolicie wszystko jeść rękoma? Jakby zaczęłam jeść te moje tosty francuskie sztućcami i that's not the vibe. Jakby rękoma, szczególnie pieczywo. Zawsze.